Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Bartłomiej Prokop z Głogowskiej Nowej Nadziei. Dzisiejszym tematem spotkania jest rozkopana służba zdrowia. Chcielibyśmy zabrać głos, szczególnie po ostatnich doniesieniach medialnych dotyczących gigantycznych zwolnień czy zamknięcia oddziałów szpitalnych i wielkiego kryzysu, który trwa tak naprawdę już od dziesięcioleci w Polskiej Służbie Zdrowia. A jako pierwszy zabierze głos Maciej Piotrowski, lider Dolnośląskiego Ruchu Narodowego.
Witam Państwa serdecznie. Już powoli staje się tradycją, że pod koniec roku spotykamy się po to, żeby rozmawiać na temat służby zdrowia, a w zasadzie o jej tragicznych skutkach. Stoimy właśnie przed Głogowskim Szpitalem, który na tle innych jednostek w Polsce może nie wygląda tak najgorzej, ale i tak ze względu na to, że jesteśmy tutaj ośrodkiem przemysłowym i ilość usług medycznych, jaka jest potrzebna do obsługi mieszkańców tego regionu, sprawia, że szpital i każda inna jednostka zdrowia jest nam niezbędnie potrzebna. W związku z tym chcielibyśmy zwrócić Państwa uwagę na kilka kwestii. Pierwsza z nich to jest oczywiście finansowanie. To nie jest żadną tajemnicą, że środki, jakie są przeznaczane z Narodowego Funduszu Zdrowia, nie wystarczają na to, aby pokryć w całości wydatki na świadczenia, które chociażby tutaj szpital nam oferuje. Obecnie tylko w osiemdziesięciu procentach składka, na, <clears throat> składka zdrowotna, która jest później przekazywana przez Narodowy Fundusz Zdrowia, pokrywa świadczenia, które, które tutaj są organizowane przez szpital. W związku z czym dochodzi do sytuacji tragicznej, gdzie lekarze muszą decydować, czy wywiązywać się z pomocy osobom, które potrzebują opieki zdrowotnej, jednocześnie narażając szpital na nadterminowe i niezakontraktowane świadczenia, czy też właśnie nie, nie świadczyć tych usług, co będzie niezgodne z przysięgą Hipokratesa, którą składali. <clears throat> składali. W związku z czym wnioskujemy tutaj i e, apelujemy o to, aby władze i w Polsce, i nasi posłowie, którzy e, reprezentują nasz region, podjęli działania w celu i zwiększenia środków na szpital tutaj głogowski, ale również przyjrzenia się temu, jak te środki tutaj w szpitalu są wydawane. Druga kwestia jest to kwestia oczekiwania na określone świadczenia.
Nie ma tajemnicą, co bardzo mocno zbulwersowało opinię publiczną, że obecnie czas oczekiwania na ortopedię tutaj w Głogowie to jest ponad półtora roku. W związku z czym to jest coś, co, z czym nie możemy się e, zgadzać, a na średni czas oczekiwania na innych specjalistów to jest około cztery miesiące. To, proszę Państwa, no to jest jakieś w ogóle są karygodne rzeczy, które niestety muszą być zreformowane. No i tutaj dochodzimy do trzeciej kwestii, czyli kwestii kadr. I oczywiście chciałbym to bardzo mocno podkreślić. Wszyscy lekarze, cały personel medyczny oraz cała administracja tutaj szpitala doskonale zdajemy sobie sprawę, że bardzo ciężko pracują na to, aby zapewnić nam odpowiedni poziom usług. Nie mamy żadnych pretensji tutaj do świadczenia, do świadczeń zdrowotnych, które realizuje szpital, bo znamy ciężką pracę lekarzy. Natomiast wiemy doskonale, że problemy są po prostu systemowe. I pomimo tego, że wiele oddziałów jest, powiedzmy, spina się, mówiąc tak kolokwialnie, to część oddziałów po prostu, jak chociażby ginekologia i położnictwo, czy tak zwana interna, czyli oddział wewnętrzny, jest bardzo mocno niedofinansowany i ilość środków przeznaczonych na te procedury medyczne, które realizują, po prostu są niewystarczające. I ostatnia rzecz, którą chciałbym tutaj poruszyć, to kwestia związana z pomocą, czy w zasadzie zaopiekowaniem się, czy zwróceniem uwagi rządu na to, co dzieje się w szpitalach w całym kraju, a w szczególności tutaj w Głogowie i w, nawet w całym Zagłębiu Miedziowym. Mamy do czynienia z sytuacją, gdzie te rozwiązania systemowe, które przyjął rząd, tak naprawdę nic w tej sprawie nie robi. Środków jest za mało, będzie z każdym rokiem coraz mniej, pomimo tego, że wysokość składki, wpływy do N F Z-u rosną, to jednocześnie rosną i koszty kadrowe, i koszty leków, i koszty energii i niestety szpitale w całej Polsce, a tym, a ten, który mnie najbardziej tutaj interesuje, czyli Szpital Głogowski, również będzie w bardzo trudnej sytuacji, na co się nie możemy zgodzić. Czy są jakieś pytania?
Tak, to może teraz konkrety. Mówiliśmy o tym, że pieniędzy brakuje. Oddział położniczy w Głogowie likwidować czy nie likwidować, bo takie słuchy dochodzą.
Absolutnie nie możemy likwidować. Środki na oddział ginekologiczno-położniczy muszą się znaleźć. Ja przypomnę, że mamy tragiczną sytuację demograficzną i ilość dzieci rodzi się z roku na rok coraz mniej. Społeczeństwo nasze rodzi się coraz starsze i musimy zrobić wszystko, co możliwe, aby tego typu oddziały utrzymać, aby kobiety mogły rodzić w przyzwoitych i komfortowych warunkach, a nie jak dzisiaj się proponuje, że gdzieś na sorach lub w jakichś izbach przyjęć. Także jest to niemożliwe i na to środki muszą się znaleźć, jeżeli nie z budżetu państwa, to z budżetów samorządów lokalnych.
Szpital w Głogowie finansuje studia nowej prezes Martyny Grzelczak. Finansować czy nie finansować z publicznych pieniędzy?
Ej.
To jest pytanie przede wszystkim do Rady Nadzorczej, która musiała wyrazić zgodę na to, żeby takie studia sfinansować. Moim zdaniem oczywiście bardzo dobrym jest to, że personel administracyjny, tutaj w wypadku pani dyrektor, chce podnosić swoje kwalifikacje, ale moim zdaniem powinna robić to za własne środki, a nie za środki z budżetu szpitala, tym bardziej, że jego sytuacja jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwa tysiące dwudziestym czwartym była całkiem dobra. Teraz czekamy na sprawozdanie finansowe. Ono już nie musi być takie rewelacyjne, ale wiemy doskonale, że dwudziesty szósty rok może już być bardzo zły. W związku z czym obciążanie szpitala dodatkowymi kosztami wydaje się tutaj nierozsądne.
I może jeszcze uzupełnię.
Proszę.
Ja jeszcze mam jedno pytanie, jak mogę.
Mhm.
Bo jeszcze mam takie pytanie odnośnie wstrzymanych zabiegów bioder, między innymi. Szpital Głogowski, dostałem taką informację ze Szpitala Głogowskiego, że szpital nie ma problemów finansowych. W zasadzie nawet nie naruszono, jakby to powiedzieć, limitu na koncie szpitala, który wynosi pięć milionów złotych, a tymczasem wstrzymano dwadzieścia parę zabiegów, których wykonanie kosztowało około trzysta tysięcy złotych. To leczyć czy nie leczyć, płacić czy nie płacić, czekać na pieniądze z N F Z-u na kolejny rok czy nie czekać?
Czy to jest dosyć skomplikowana sytuacja, dlatego że procedury medyczne, które są finansowane przez N F Z, jedne są, można powiedzieć tak, bardzo dochodowe dla szpitala, inne są praktycznie niedochodowe, a nawet można powiedzieć, do których szpital musiałby dokładać. Zakontraktowane ilości świadczeń medycznych są takie, a nie inne. W związku z tym zawsze, też mówiłem o tym wcześniej, dochodzi takie ryzyko właśnie, czy wykonywać tego typu operacje czy zabiegi i narażać szpital na koszty z tym funkcjonujące, czy też nie. Moje rozwiązanie jest takie, uważam, że wszystkie tego typu zabiegi i operacje powinny być wykonywane. Jeżeli brakuje na to środków z budżetu państwa, powinniśmy dokładać to ze środków samorządów lokalnych, dlatego że, przypomnę, jesteśmy dosyć bogatym rejonem i możemy sobie na to pozwolić. W związku z czym nie widzę tutaj problemu, żeby pójść naprzeciw pacjentom, dlatego że na przykład to, co pan powiedział, tutaj wymiana tego implantu biodra jest dosyć poważnym zabiegiem i dosyć kosztownym, ale niezbędnym i potrzebnym, bo to pozwala się po prostu takiej osobie poruszać.